Na uroczystość przybył minister spraw wewnętrznych, pan Bartłomiej Sienkiewicz.
Panie ministrze, dowódca uroczystości komisarz Majewski melduje gotowość do uroczystego apelu z okazji Dnia Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej.
Dowódca uroczystości złożył meldunek, który przyjął minister spraw wewnętrznych Bartłomiej Sienkiewicz. Pan minister oddaje honor sztandarowi Komendy Głównej Policji. Dokonuje przeglądu kompanii reprezentacyjnej Policji, z którą za chwilę się przywita. Szanowni Państwo, w tak szczególnej chwili, czcząc pamięć i hołd naszych poprzedników, głos zabierze komendant główny Policji, nadinspektor Marek Działoszyński.
siedemdziesiąt cztery lata temu, w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, w kaźniach N K W D w Twerze, Katyniu, Charkowie, Bykowni i wielu innych miejscach na nieludzkiej ziemi słychać było strzały bestialskich egzekucji. Na rozkaz Stalina i najwyższych przedstawicieli władz sowieckich strzałem w tył głowy dokonano mordu na ponad dwudziestu dwóch tysiącach polskich obywateli.
Bezbronnych jeńców niewypowiedzianej wojny stracono bez sądu i bez wyroku, łamiąc wszelkie konwencje międzynarodowe i prawa moralne. Zamordowano przedstawicieli elity intelektualnej drugiej Rzeczpospolitej, policjantów Policji Państwowej, nauczycieli, urzędników państwowych, żołnierzy Wojska Polskiego i Korpusu Ochrony Pogranicza, strażników więziennych oraz żołnierzy żandarmerii. Pozwólcie Państwo, że przytoczę fragment zapisu wiersza nieznanego autora, który znalazł się w akcie wmurowania kamienia węgielnego pod budowę polskiego cmentarza wojennego. Odrąbani od pnia, zamordowani skrycie, pogrzebani w milczeniu i kłamstwie, odrzuceni jak kamień, a jednak z nich rosną liście zielone i pamięć krzepnie węgielna. Szanowni Państwo, członkowie rodzin policyjnych Federacji Rodzin Katyńskich, to wy jesteście tymi zielonymi liśćmi. Wy przechowywaliście pamięć o tej zbrodni. Ta pamięć nie dała się zgładzić, nie uległa przemocy. Za to, że przez wiele lat byliście kustoszami pamięci i prawdy, że nie zgodziliście się na wymazanie z kart historii Polski tych tragicznych dla was i waszych rodzin wydarzeń, za to, że jesteście tutaj corocznie z nami, z całego serca dziękuję.
W ostatnich miesiącach doświadczamy wydarzeń, które mogłyby na nowo obudzić polskie lęki. Chcę powiedzieć zdecydowanie, że ta ofiara w dołach śmierci nie poszła na marne, ale przez te dwadzieścia parę lat niepodległej Polski możemy ze spokojem i ze zdecydowaniem obserwować wydarzenia wokół nas, będąc pewni, że ta historia się nie powtórzy. I to jest ten podstawowy dług pamięci wobec ludzi poległych w, tysiąc, w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Niech ich pamięć trwa, niech trwa wielka, silna Polska. Dziękuję.